Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Jak zwykle gorąco i serdecznie witam miłośników motoryzacji i wspomnień związanych z motoryzacją. Chcę zacząć tak trochę, może to niespodzianka, od Roberta Kubicy, bo przecież to jest wciąż największa gwiazda sportów motorowych w naszym kraju. Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości. Nie wiemy, czy będzie jeździł w rajdach, wiemy, że dalej będzie w zespole Alfy w F jeden. Co prawda nie będzie kierowcą, ale będzie tym pierwszym w razie czego. No ale drodzy Państwo, jak wyglądała jego kariera na początku? Przypomnijmy. A teraz o Robercie Kubicy i najważniejszych wyścigach w jego karierze, oczywiście przed Hungaroringiem. Zaczynamy od Bilbao.
Zrobiłem bardzo dobry start pierwszy, odszedłem od razu Will Powerowi. Później safety car, ale to nic nie przeszkodziło, dowiozłem pierwsze miejsce i jest to bardzo dobre miejsce. Dzięki, dzięki temu umacniam pozycję lidera w mistrzostwach. Nasze bolidy nie są stworzone do takich torów, tor jest bardzo dziurawy, na dohamowaniach praktycznie nie da się wykorzystać e, walorów tego bolidu, trzeba hamować wcześniej, ponieważ są dziury i dlatego też e, jest to bardzo ciężkie.
Podczas startów w World Series by Renault Robert Kubica pokazał po pierwsze, że potrafi wygrywać, po drugie, że jest zawodnikiem mądrym, doświadczonym i umie korzystać z wiedzy i doświadczenia i pokazał również, że umie się cieszyć. Miejmy nadzieję, że niedługo zobaczymy Roberta, który tak będzie fetował swoje pierwsze zwycięstwa w Formule jeden. No ale oczywiście na to pewnie jeszcze przyjdzie trochę poczekać. My, miłośnicy sportu samochodowego Formuły jeden, liczymy jednak, że wcale nie będzie to takie długie oczekiwanie. Może już w przyszłym sezonie zobaczymy na najwyższym podium Formuły jeden Roberta Kubicę.
Pierwszy wyścig w Bilbao, zwycięstwo. Dla mnie jest to, był to kolejny wyścig, kolejny wyścig, który był ważny dla mistrzostw, no i udało się wygrać i miejmy nadzieję, że, że jeszcze parę wyścigów do końca sezonu wygramy. I miejmy nadzieję, że nie powtórzą się problemy z Walencji, gdzie bym wygrał też wyścig, ale było, minęło.
Za zwycięstwo w World Series by Renault w roku dwa tysiące piątym Robert Kubica miał szansę pierwszego poważnego testu w Formule jeden. Wszystko odbyło się w Barcelonie, słynny tor, na którym również odbywają się wyścigi Formuły jeden, Circuit of Barcelona, i po raz pierwszy Kubica siada do bolidu Formuły jeden.
Wrażenia bardzo pozytywne z pierwszego dnia testów bolidem Formuły jeden. Nie był to chociaż cały dzień, ale pół dnia wystarczyło na osiągnięcie dobrych czasów, na pokazanie mi doświadczenie, jak się jeździ bolidem Formuły jeden, jak się pracuje z zespołem Formuły jeden, takim jak Renault.
Praca z zespołem Formuły jeden na Renault to ogromne wyzwanie, ale Robert Kubica poradził sobie doskonale, chociaż oczywiście na początku miał sporo i to niemałych problemów.
Jednym z największych, może to się wydawać śmieszne, ale problemów e, pierwszy raz zasiadnięcia za bolidem Formuły jeden jest nauczenie się kierownicy, funkcji wszystkich i przycisków. E, jednak e, dostałem wszystko wcześniej, nauczyłem się tego, a niespodzianką było to, że kierownicę miałem inną z ubiegłego roku, ponieważ ona mi bardziej odpa- odpowiadała i e, pozycja przycisków była inna, wszędzie było wszystko e, dosyć inne, także e, no niemiła niespodzianka, ale po paru okrążeniach było dobrze.
Pewnym problemem, aczkolwiek niewielkim, była ogromna szybkość i przeciążenia, które przecież w Formule jeden są naprawdę ogromne.
Problemem były przeciążenia, które naprawdę dochodzą nawet do ponad pięć G w zakrętach, do sześciu G na dohamowaniu, także robi wrażenie. Czasami szyja chciała odlecieć <laughs> z bolidu, ale myślałem, że będą większe problemy z dohamowaniami, jednak już po dziesięciu okrążeniach z tym, z tym nie było większego problemu. Ogólnie no, cały bolid się trzyma doskonale i, i robi wrażenie. Chciałbym mieć możliwość potestowania chociaż bolidu Formuły jeden w przyszłym sezonie, no ale to może być ciężkie.
Tak błysnąć, jak zrobił to Robert Kubica podczas jednego krótkiego testu w Barcelonie, to rzecz niemal nieprawdopodobna, ale jednak zauważono go. Zauważono go w teamie B M W Sauber i stał się członkiem tego zespołu.
Ten ostatni miesiąc wydaje mi się, że przepracowałem bardzo pozytywnie. Czasy są trzeciorzędną na przykład, trzecioplanową rolą. Jest bardzo ważna współpraca, to jak się jeździ, jak się jest równym kierowcą, że się nie popełnia błędów. Tak naprawdę można jeździć super, a można nie osiągać dobrych czasów, a można jeździć dużo gorzej, a na przykład być najszybszym. To zależy wszystko od konfiguracji. Pamiętajmy, że dziesięć kilo benzyny w bolidzie Formuły jeden jest to około cztery przecinek pięć sekundy na okrążeniu. E, także jest to duża różnica. Jest bardzo ważne współpracować dobrze. E, tak naprawdę z Nickiem rozmawiam dosyć często, z Jacques'em trochę mniej, ale e, to jest kwestia czasu, tro-, e, sądzę.
Ten czas, kiedy
Ważny jest sza-, szacunek. Sądzę, że ja mam bardzo duży respekt dla byłego mistrza świata Jacques'a Villeneuve'a i dla Nicka, który jest bardzo szybkim zawodnikiem i, i mogę się, można powiedzieć, że mam dobrych nauczycieli, od których mogę się uczyć i podglądać, a może kiedyś się okaże, że uczeń będzie szybszy, zobaczymy.
Państwo wiecie, że dosyć szybko okazało się, że uczeń był szybszy od swoich mistrzów, od Nicka Heidfelda, od Villeneuve'a, zresztą zastąpił Villeneuve'a w tym zespole, później pokazał się z jak najlepszej strony, właściwie wszystkie czasówki niemal wygrywał z Heidfeldem, który przecież też jest znakomitym kierowcą. No, przyjemnie powspominać, proszę Państwa, te czasy. Ja pamiętam, jak ogromnie kibicowałem Robertowi, bo przecież to zawodnik z Krakowa, tak jak i ja znałem go niemal od dziecka, przeprowadziliśmy mnóstwo rozmów. No i cieszę się, że to jest zawodnik, który jednak pokazał chociażby tym trzecim miejscem w D T M-ach, że nie tak jak w ubiegłym roku musi jeździć ogony w Formule jeden, ale potrafi walczyć i potrafi pokonywać wielu znakomitych zawodników. Drodzy Państwo, ponieważ jesteśmy w takim okresie świątecznym, noworocznym, czas takich właśnie spotkań z wielkimi, dlatego ja wracam jeszcze do rozmowy z Krzysztofem Hołowczycem. Zgodzicie się chyba Państwo ze mną, że to jest bezwzględnie jeden z najwybitniejszych polskich sportowców w sportach motorowych, a więc posłuchajmy jeszcze jego wspomnień.
To, co powiedziałem, my wróciliśmy z Mistrzostw Europy e, i, i to, co powiedziałem, bij Hołowczyca, te hasło, które w różnych zespołach fantastycznie się sprawdzało, bo, bo wtedy to był czas naprawdę dobrego sponsoringu, były papierochy. E, Jasiu był Philip Morris, ja byłem British American Tobacco, Leszek, e, no może, może i tak to wytniecie pewnie, że tutaj używam tych wszystkich nazw, ale, ale rzeczywiście wtedy e, mieliśmy pieniądze na to. Jasiu przywiózł na Kormorana taki samochód, zresztą Peter Solberg mu stroił. Niedawno z Peterem się spotkaliśmy na żużlu, gadałem nawet o tym, mówi tak, tak, staraliśmy się, dostałem zadanie, żeby samochód miał fenomenalną trakcję. I mimo że ja frunąłem na tym rajdzie, Fortin powiedział, chłopie, jeden z najszybszych twoich rajdów ever, jakie z tobą jechałem, nie mogliśmy z Jasiem wygrać. Kiedy zobaczyłem pierwsze kreski, bo Jasiu jechał z przodu i mówię, nie, no gość w ogóle do zewnętrznej nie wychodzi. Mówię, nie ma szans, ale czas nie kłamie. On nie musiał. On miał taką trakcję, był tak doklejony do ziemi. No, za rok już wsiedliśmy w Peugeota dwieście sześć i się troszkę zmieniło. I, i rzeczywiście wygranie jego O S-u, wygranie Łapanowa z Jasiem na jego własnym, to jest tak jak ja wymój mańki dostałem i też cierpiałem, ale trzeba było przyjść, pogratulować, przytulić Jasia. Z tej perspektywy, co się później wydarzyło, to bardzo się cieszę, że, że mieliśmy taki kontakt z, z Januszem, że walka sportowa i być może te środowiska, które były blisko e, nas, one powodowały te wojny, tworzenie jakichś nie, niesamowitych opowieści. My we dwóch mieliśmy zupełnie inną relację. Mimo że Jasiu jest góralem, czy był góralem, no, to, to mieliśmy taką nić porozumienia, bo On wiedział, że ryzykujemy życiem, ja też. I, i to, to zawsze dawało nam szacunek wewnętrzny, szacunek do siebie. To, to nigdy, nigdy nie powiedzieliśmy sobie jakichś słów, które, których byśmy żałowali. Myślę, że, że to było cenne. I, i z tej perspektywy, kiedy, kiedy Jasiu odszedł i, i pamiętam, że wtedy wygrał Mistrzostwo Polski na ostatnim w zasadzie osie, na jednym z zakrętów, kiedy na dwóch kołach jechał i, i nie opadł. Jak bardzo się cieszę, że on wtedy opadł na cztery koła i zdobył Mistrzostwo Polski, bo będziemy go zawsze jako mistrza pamiętali i ja tak go pamiętam. No, człowieka, który dawał ogromną taką radość z, z tego, że, że można się z nim ścigać, bo, bo on naprawdę walczył. On walczył o sekundy. Nie myślał, co tu zrobić. Jego otoczenie, o, to już zupełnie coś innego. Bardzo wiele różnych ludzi było, którzy, którzy ale, ale myślę, że w ogóle nie czas o tym mówić. To, to były, to były z jednej strony bardzo emocjonalne czasy, ale też piękne, mocno sportowe. Ten czas, kiedy ja musiałem Enko e, ścigać się o wszystko i chciałem udowodnić, że jestem najlepszy, że, że, że mi się należy miejsce lidera w zespole i, i bywało tak, że potrafiłem samochodem grupy N chłopakami na jakimś bałaganie na drodze, na błocie, na śliskim e, równać się za grupami, czy nawet wygrywać odcinki specjalne, czy walczyć wręcz o zwycięstwo w rajdzie. To był niesamowity czas, ale, ale myślę, że e, nie zastanawiałem się nigdy, kiedy to był przełom, bo już w gokardach wiedziałem, że potrafię to robić, że jest to coś. Później oczywiście, jak to ojcu zawsze wymawiałem, tato, żeś spaprał te dziesięć centymetrów roboty, żebym był trochę niższy, to i w tych gokardach mógł być, i w wyścigach, w wielu rzeczach. A tak urosłem taki jak koza i teraz co ja mogę, biedny w tych samochodach zawsze skulony siedzę, zawsze za ciężki. I, i, i kiedy przeniosłem się w sferę rajdów, kiedy okazało się, że te, w tych samochodach można jakąś pozycję znaleźć, no to znowu wróciła ta chęć do walki o wszystko, o zwycięstwo. I myślę, że zawsze dla mnie e, miejsce jedyne to jest pierwsze i, i wszyscy o tym wiedzą. I, i każde drugie, trzecie, piąte to jest tak, jak ktoś mówi, byłeś na podium Dakaru. No byłem z boku, no podium to jest środek, nie? Kiedy stoisz na środku. I, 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 i myślę, że z jednej strony ta walka i te wspomnienia są wspaniałe, a z drugiej e, ta świadomość, że udało się znaleźć taki właśnie jakiś klucz, ten, ten taki, może nie złoty środek, ale, ale dokąd cisnąć, gdzie odpuścić, gdzie mieć jakąś strategię, bo ja się już dosyć wcześnie nauczyłem, że nie sztuką jest wygrać odcinek, nie sztuką jest wygrać rajd, sztuką jest wygrać sezon, sztuką jest być mistrzem w jakiejś kategorii. I, i, i to jest chyba w sporcie bardzo ważne, szczególnie w motorsporcie, bo jest tu wielu wspaniałych młodych zawodników, którzy fruwają, ale niewielu będzie mistrzami Europy. I to, to trzeba, i to trzeba sobie powiedzieć, że, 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 że żeby to osiągnąć, trzeba coś dostać, trzeba coś siebie dać, trzeba mieć świetnych ludzi w koło. Ja miałem to szczęście, że bardzo wspaniała grupa ludzi, zresztą do tej pory, czy Andrzej Kalitowicz, mój wielki przyjaciel, menedżer do tej pory, to jest, to jest cudowne, że tak naprawdę nasza pierwsza Nasz pierwszy kontakt to się pobiliśmy w liceum i do tej pory nie wiadomo, kto był, kto, kto leżał na ziemi, bo, bo różnimy się w zeznaniach, ale zostaliśmy przyjaciółmi i tak już to trwa i myślę, że to, że miałem takiego wspaniałego człowieka i, i mam go ciągle przy sobie, to, że e, mam wspaniałych mechaników, którzy naprawdę będzie smażona skóra śmierdziała przy wymianie turbiny i oni ją wymienią. To jest, tak to jest, tak to jest skonstruowane, że tacy ludzie dają ci szansę na zwycięstwo.
Mam nadzieję, że zgodzicie się Państwo ze mną, że Hołka można słuchać i słuchać. Barwna postać, wspaniała kariera. Ja ciągle wierzę, że Hołek jeszcze nam coś pokaże. pięćdziesiąt osiem lat, dojrzały mężczyzna, ale przecież jeśli chodzi o Dakar, o starty w rajdach cross country, on ciągle potrafi pokazać, że jest doskonałym kierowcą. Proszę Państwa, na koniec takie autko, które dla mnie jest samochodem no, kultowym. Miałem okazję kiedyś tym autem jeździć. Kiedyś z kolei woził mnie tym autem Rafał Sonik, pokazał możliwości G T R-a. No i myślę, że warto zobaczyć, jak, drodzy Państwo, wygląda to autko w takim teledysku. Niektórzy fachowcy twierdzą, że nowy Nissan G T R jest jednym z najbardziej dopracowanych i technologicznie zaawansowanych samochodów sportowych, jakie kiedykolwiek wyprodukowano. Oczywiście można o tym dyskutować, ale trudno dyskutować z faktami. Na słynnym torze Nürburgring ten samochód osiągnął znakomity czas siedem minut i trzydzieści osiem sekund. Oczywiście tu można zastanawiać się, kto siedział za kierownicą, jaka była pogoda, jaka nawierzchnia, ale nie ulega wątpliwości, że nowy Nissan G T R, który jest znacznie tańszy od najlepszych samochodów marki Porsche, od Ferrari czy od Lamborghini, ten samochód śmiało nawiązuje rywalizację z tymi słynnymi markami. Praktycznie jedyny samochód, który na torach zdecydowanie wygrywa z Nissanem, to słynne, kosmicznie drogie Ferrari Enzo. No ale trudno porównywać samochód, który kosztuje praktycznie pięć razy więcej niż ten Nissan. A więc w swojej cenie ten samochód po prostu nie ma konkurencji. To naprawdę świetne auto, Nissan G T R. Jeśli chodzi o te sportowe auta w takiej bardziej normalnej cenie, to rzeczywiście nie ma sobie równych. Podróż G T R-em to coś fantastycznego. Mam nadzieję, że jeszcze o G T R-ze kiedyś będę miał okazję Państwu powiedzieć. Tak jak sądzę również, że będziemy mieli okazję opowiadać o Kubicy, o Hołku, o Soniku, o wielkich sportowcach moto w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Rok zapowiada się, mam nadzieję, lepiej niż ten miniony. Ja przynajmniej jestem optymistą. Dziękuję, to tyle dziś. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego.